Witajcie moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami maja, bardzo spóźnionymi ulubieńcami, ponieważ mamy już 11 czerwca, więc tutaj szybciutko postaram się sprężyć i pokażę Wam kosmetyki, po które najchętniej sięgałam właśnie w maju, więc od razu przechodzę do konkretu. Jeśli chodzi o kolorówkę, mam tylko 3 kosmetyki. Rozpocznę od korektora, którego byście w ogóle nie zlokalizowali, ponieważ napisy z opakowania starły się po prostu po chyba tygodniu codziennego stosowania. Jest to korektor z Essence, już nie pamiętam, jak się nazywa konkretnie ta seria, napiszę Wam na dole pod filmikiem tą informację. Jest to ten korektor w pędzelku, ten wykręcany. Ja go zużyłam przez chyba w miesiąc go zużyłam. On kosztuje w okolicach 8 albo 9 zł. Mój był w kolorze 02 Soft Sand. I jeśli chodzi o ten korektor, to bardzo fajnie się sprawdza pod oczy, ponieważ jest lekki. Ten konkretny kolor 02 ma takie podbicie różowe, więc bardzo fajnie niweluje tutaj jakieś zasinienia czy cienie pod oczami. Nie ma jakiegoś bardzo mocnego krycia, delikatnie rozświetla, jest naprawdę bardzo lekki. U mnie sprawdzał się, ponieważ ja jako tako nie mam problemu z cieniami pod oczami, więc tutaj sobie zafundowałam taki tani korektor, który jak najbardziej mi pasuje i to już nie moje pierwsze opakowanie, które kupiłam, więc myślę, że prędzej czy później sięgnę po ten korektor ponownie. Dalej, jeśli chodzi o puder, przez cały maj używałam mineralny puder z firmy Glazel. Tak się prezentuje opakowanie. Ja te kosmetyki wygrałam w jednym z konkursów Moniki, którą serdecznie pozdrawiam. I tak no, sięgnęłam po niego jeden raz, drugi raz i zużycie prezentuje się już w ten sposób. Dotknęłam dna. Jeśli chodzi o ten puder, to zauważyłam, że ma on takie złote drobinki. Wydaje mi się, że to on dawał taką złotą poświatę na twarzy, więc no, nie wiem, czy jest to w pudrach tak bardzo pożądane, jeśli chodzi o takie rozświetlenie za pomocą takiego pudru. Ale ogólnie kolor jest bardzo przyjemny, ja mam w numerze 9 i stosowanie normalnie puder jak puder. Zdaję sobie sprawę z tego, że te kosmetyki są dosyć drogie z tego, co się orientuję, więc tutaj jeśli ktoś może sobie pozwolić, to oczywiście ja miałam możliwość przetestowania tych kosmetyków, więc mogę się wypowiedzieć mało wiele na ich temat. I teraz widzę tutaj tak sobie Ruszam pudełeczkiem i on faktycznie ma srebrne i złote drobinki w środku, więc mnie to osobiście nie przeszkadza, ale ogólnie myślę, że puder powinien być stricte matowy, żeby sprawdzał się do tego, do czego jest przeznaczony, więc tutaj ten puder używałam w maju najczęściej, no i chciałam Wam wspomnieć kilka słów na jego temat właśnie w ulubieńcach. I jeśli chodzi o konturowanie, ja już Wam ten kosmetyk pokazywałam, bardzo wiele z Was powiedziało, że to bardzo dobry wybór i ogólnie też lubicie ten kosmetyk, a ogólnie jest to duo z Flormaru w numerze P115 i jest to te duo z bronzerem oraz z tym brzoskwiniowym różem. On występuje jeszcze w jednej wersji kolorystycznej bardziej różowej, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Mnie zależało na takim bardzo świeżym, brzoskwiniowym odcieniu i ten róż jest po prostu fantastyczny i tutaj nie ma co ukrywać, przepięknie wygląda na policzkach. Myślę, że będzie to hit tego lata i tego roku, więc pewnie się ukaże w ulubieńcach roku. Jeśli chodzi o tą część o bronzer, to jak widzicie jest on dosyć delikatny, jeśli chodzi o kolor. Ma zatopione w środku też złote drobinki, czyli od razu działa jako rozświetlacz, czyli tak naprawdę mamy trzy kosmetyki w jednym opakowaniu. Koszt takiego duo to 15 zł, po prostu jak za darmo, powiem Wam dziewczyny, za tą jakość, za tą pigmentację i za ten komfort współpracy z tym kosmetykiem, to naprawdę to bardzo malutko. Jeszcze raz Wam powiem, gdzie możecie nabyć kosmetyki Flormar. Kosmetyki Flormar możecie zakupić w Bonarka City Center. Od razu przy wejściu głównym macie ogromną wyspę z kosmetykami Flormar. Tam możecie się uśmiechnąć do pani Dominiki i po prostu tam macie przeogromny asortyment, jeśli chodzi o cienie, lakiery do paznokci, wszystko co Wam jest potrzebne do makijażu. Te kosmetyki są naprawdę godne uwagi, więc warto zaopatrzyć się w kilka kosmetyków właśnie z tej firmy. Teraz szybciutko przejdę do pielęgnacji. Jeśli chodzi o ciało, w maju najczęściej sięgałam i nie tylko w maju, ale w połowie kwietnia używałam już tego kosmetyku, ale nie ukazał się w ulubieńcach, ponieważ za krótko go wtedy używałam. W maju sięgałam po niego bardzo często, a mowa tutaj o maśle do ciała z Pat & Rub, a dokładnie trawa cytrynowa i kokos. Bardzo wiele z Was zna ten kosmetyk, ponieważ z tego co się orientuję, to był w jednym z glossy boxów, była próbeczka do przetestowania właśnie ten konkretny zapach i to konkretne masło. Ja mam wersję pełnowymiarową, czyli 225 ml.
Tak prezentuje się zużycie, czyli dosyć sporo, już jestem poniżej połowy. Masło ma konsystencję bardzo taką lekką, na pewno nie jest to stricte masło do ciała. Tutaj producent nawet mówi, że konsystencja jest takiego tortowego kremu i tutaj się zgodzę. Zapach jest bardzo, bardzo intensywny i może drażnić wiele z Was. Mnie tak naprawdę to zależy od dnia. Raz drażni, raz jest dla mnie bardzo przyjemny. Konsystencja wpływa na to, że bardzo przyjemnie rozprowadza się go na ciele i bardzo szybko wchłania, pozostawia skórę gładką, miękką i miłą w dotyku, więc tutaj ten kosmetyk jest naprawdę bardzo fajny. Zdaję sobie również sprawę, że jest dosyć drogi, ale jeśli chcecie zrobić komuś prezent, czy mamie, czy z jakiejś innej okazji, to te kosmetyki są naprawdę godne uwagi i warto w nie się zaopatrzyć, chociażby w ramach prezentu. Kolejnym kosmetykiem, który przypadł mi do gustu w maju i po którego bardzo chętnie sięgałam, to antyperspirant z Flosleku. Powiem Wam, że jest to naprawdę bardzo fajny antyperspirant, godny uwagi. Zmieniłam kolor przez to chyba opakowanie. Tutaj jest napisane, że ochrona 12 godzin, 0% alkoholu, zapach jest bardzo delikatny, przeznaczony jest do skóry wrażliwej, jest to seria hypoalergiczna. Kosmetyk jest naprawdę, naprawdę działający, że tak to określę. Nie zawiódł mnie jeszcze, a już był testowany w te cieplejsze dni, więc coś musi być tutaj na rzeczy. Zbliżę Wam tutaj, jeśli chodzi o działanie tego kosmetyku. Możecie się zapoznać, zapauzować i poczytać sobie na jego temat. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy te kosmetyki z Flosleku są dostępne w drogeriach, w aptekach na pewno, więc jeśli nie macie jakiegoś bardzo wielkiego problemu z potliwością, to ten dezodorant na pewno, ta kuleczka na pewno się u Was sprawdzi. Myślę, że koszt też nie jest jej drogi, więc tutaj ja jestem jak najbardziej na tak. I na koniec zostały mi trzy kosmetyki stricte do włosów. Powiem Wam, że w maju zaczęłam olejować swoje włosy za pomocą tego olejku z Alterry. Ja mam wersję limonkę i oliwkę. Skład jest naprawdę bardzo przyjemny. Same dobroczynne olejki, które powiem Wam tak zadziałały na moje włosy, że ja już po pierwszym użyciu tego kosmetyku, po nałożeniu i pochodzeniu w nim tak około 2-3 godzin, po zmyciu naprawdę poczułam ogromną różnicę i faktycznie nie przypuszczałam, że olejowanie włosów może tak wpłynąć na kondycję włosów i myślę, że będę stosować to Bardzo, <laughs> bardzo długo. Jeśli chodzi o zużycie, no to nie zużyłam go jakoś bardzo dużo, czyli olejek jest bardzo wydajny, mamy go tutaj 100 ml i po prostu, cóż ja tutaj więcej mam na jego temat mówić, bardzo fajnie rozkłada się na włosach i nie spływa z nich, te wszystkie olejki i tak dalej fantastycznie się wchłaniają we włosy, nie ma problemu z jego zmyciem i po prostu słowo po prostu jest sponsorem dzisiejszej imprezy, więc jeśli chodzi o ten olejek, to serdecznie Wam go polecam właśnie w celu olejowania włosów, ponieważ na moich długich i kręconych włosach, farbowanych włosach sprawdza się idealnie. Jeśli chodzi o szampon do włosów, to zakochałam się w szamponie z Garnier. Wiem, że ta oto seria zmieniła nazwę, ale nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak ona się nazywa. Butelka pozostała ta sama, tylko po prostu tutaj nazwa szamponu się zmieniła. Jest to szampon z olejkiem awokado i masłem karite do włosów suchych i zniszczonych. Konsystencja tego szamponu jest fenomenalna, po prostu jest tak gęsty i wydaje się być tak treściwy, że naprawdę super, super się też pieni, pięknie pachnie, ma taki żółty, przyjemny również kolor i naprawdę bardzo fajnie oczyszcza włosy, włosy są po nim miękkie, fajnie się układają, fajnie zmywa właśnie ten olejek, który przed chwileczką Wam prezentowałam i tak naprawdę myślę, że po ten szampon konkretny, albo może wypróbuję jakąś inną wersję właśnie z tej serii, kupię sobie kiedyś ponownie, ponieważ no bardzo, bardzo przypadł mi do gustu. Jest tutaj go 400 ml, więc wystarczy na przynajmniej 2 miesiące stosowania i ja jestem również na tak, jeśli chodzi o ten kosmetyk. I ostatni kosmetyk do włosów, już widzieliście go na moim kanale, to nie jest żadna nowość. Skończyły mi się olejki różnego rodzaju, które stosowałam na końcówki moich włosów i stwierdziłam, że szarpnę się znowu, bo nie był niestety na promocji i dałam za ten olejek dokładnie z BioWaxu 15 ziko, no ale wiem, jak działa, wiem, że krzywdy mi nie zrobi i wiem, że no działa na te końcówki i one się tak szybko nie rozdwajają, w pewien sposób je zlepia chyba, czy jakoś tak. Opakowanie 15 ml z pompeczką, pięknie pachnie, wystarczą 3-4 krople, aby rozprowadzić je na końcówki włosów. I naprawdę ja tutaj, jeśli chodzi o ten kosmetyk, nie będę tutaj mówić żadnych negatywnych słów. Jest to L'Biotica BioWax z witaminą A plus E, a dokładnie jest to serum wzmacniające, takie w niebieskim opakowaniu. Dziewczyny, które mają problemy z rozdwajaniem się włosów, serdecznie Wam go polecam. I tak oto prezentują się moi spóźnieni ulubieńcy maja. Mam nadzieję, że wyłapaliście jakieś fajne kosmetyki, które być może zechcecie przetestować na sobie. Dajcie znać, jeśli oczywiście mieliście już z nimi styczność, jak te kosmetyki na Was podziałały. Dziękuję Wam serdecznie z tego miejsca za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych moich filmach. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się, pa pa!